Wtedy już musi pojawić się i ochrona, i, i no właśnie zorganizowanie tego typu imprezy już ponosi ze sobą o wiele większe koszta. Uwaga, bo kolejna okazja przed Podhalem, jest gol na jeden do zera dla Szarotek. Piotr Ziętara strzelcem tego gola. Dobre podanie za bramki i Podhale, podobnie jak w dniu wczorajszym, wychodzi na prowadzenie jeden do zera po troszkę ponad siedmiu minutach gry. Jeszcze jest Paweł Urban, najstarszy zawodnik na lodowisku. To właśnie Paweł Urban, czterdzieści jeden lat. On teraz przy krążku, zagranie przed bramkę, ależ błąd defensywy Szarotek i Jakub Radwan wykorzystuje ten fatalny, naprawdę fatalny błąd Tomasika, który no podał wręcz jak na tacę Radwanowi krążek. Do końca kary jeszcze minuta i piętnaście sekund. Po takim czasie Filip Stoklasa zamelduje się z powrotem na tafli. Bartłomiej Neupauer i krążek w bramce. E, mówiłem o tej niemocy strzeleckiej Bartłomieja Neupauera. E, no i teraz jakby, aby pokazać mi, że wcale tak być nie musi, pokonuje Zbigniewa Szydłowskiego. Ponownie Biela przy krążku. Zagranie za bramkę, tutaj pokazuje się Neupauer, ale on nie jest ustawiony do strzału. Teraz próba podania bądź to do Roberta Mrugały, bądź do Sebastiana Bieli, ale ani do tego pierwszego, ani do drugiego krążek nie dociera. dziesięć sekund i zakończy się kara Pawła Urbana. No i wiele wskazuje na to, że spadnie skuteczność Szarotek, jeżeli chodzi o wykorzystywanie przewag w tym spotkaniu do pięćdziesięciu procent, ale może jeszcze poczekajmy z tym sądem, bo będzie jedna okazja dla Podhala. Pusta bramka, Neupauer trzy jeden, ale to już jest gol zdobyty pięć na pięć. Neupauer dociskany przez Andrzeja Banaszczaka, również przedstawiciela tej doświadczenia w zespole z Bytomia. Ładnie Neupauer podgrywa do, pod bramkę do Zarotyńskiego i Podhale prowadzi już cztery do jednego, no i wykorzystuje przewagę po raz kolejny w tym dzisiejszym spotkaniu. Do końca tercji minuta i trzydzieści sekund. cztery do jednego prowadzi Podhale. Jeszcze próbują bytomianie. Jeszcze jedna okazja, jest gol, udało się, strzelał Stoklasa, potem dobitka chyba Jakuba Radwana i Polonia dopięła swego, zdobyła bramkę numer dwa w tym dzisiejszym spotkaniu. Poczekajmy na to, czy faktycznie Jakub Radwan jest strzelcem tego gola.
Paweł Urban z powrotem do Jakuba Radwana. Do końca kary jeszcze pięćdziesiąt sześć sekund. Wrana zagrywa krążek na prawą stronę, tutaj przed bramką teraz ustawił się Urban. Dobrze odczytał tą grę jeden z obrońców Szarotek i Paweł Wrana. Patryk Wrana musiał się cofnąć po gumę do tercji neutralnej. Z powrotem już wjeżdżamy do ataku. Jest Urban, mocno uderzył. Pusta bramka, jest gol! Jest gol trzeci dla Polonii Bytom. Jakub Radwan skorzystał ze strzału Pawła Urbana, dobił go do pustej bramki i Polonia wykorzystuje grę w przewadze. No, słyszą Państwo na pewno, co tutaj dzieje się w Bytomiu. Kibice wierzą w to, że ich pupilą. Jest gol czwarty! Jest gol czwarty między parkanami Tomasza Rajskiego. Mateusz Stróżyk, a Bytomianie teraz cieszą się tak, jakby to był już koniec meczu, ale to jest dopiero jego początek tak naprawdę, bo wracamy do punktu wyjścia. Polonia remisuje z M M K S-em Podhale cztery do czterech. Urban do Wróbla, teraz Wróbel z powrotem do Urbana, a ten na prawą stronę do Dariusza Puzio pod bramką. Jest gol Wróbel! Marek Wróbel na minutę i dwadzieścia siedem sekund przed końcem tercji trzeciej pokonuje Tomasza Rajskiego i naprawdę no, te miny Nowotarżan zjeżdżających do boksu mówią wszystko. No i cały czas bez bramkarza Nowotarżanie. No, oczywiście nie ma już nic do stracenia trener Marek Ziętara i zespół z Nowego Targu. Gramy sześciu na czterech, bo na ławce kar znajduje się Andrzej Banaszczak. Do końca tercji pięćdziesiąt osiem sekund. Jest szansa dla Podhala. Adamowicz strzela, odbija Szydłowski. Pusta bramka, krążek rzucony. Jest gol, szósty dla Polonii Bytom. I to już jest koniec tego spotkania, tak sądzę. Polonia ten mecz zwycięży. I to jest coś niebywałego. No to jest piękno sportu. Mało kto się mógł spodziewać, że takim wynikiem zakończy się ten mecz. Gorąca, naprawdę gorąca atmosfera nam się zrobiła w końcówce tego spotkania. Polonia fetuje zwycięstwo, jak najbardziej zasłużone, patrząc na grę.